Kupiłem lilię e, lotosika. No i co? Przyszła fajnie zapakowana e, w woreczku. Wydawało się, że jest dość sucha bulwa, może nawet za sucha. Wrzuciłem do wody, utonęła. Poczytałem trochę o tym. Powiedzieli albo zostawić na tym, albo delikatnie przykopać. No to do połowy wsadziłem w ziemię. Okazało się, że dzień później, dwa dni później wypłynęła. Włożyłem całkowicie w ziemię i teraz już pływa u góry i już wiem, że nic z tego nie będzie. To może też być, też być przyczyna, przyczyna tego pyłku. Nie wiem, czy się obróci. Widzicie, co tam się dzieje? Obróciła się. Jest po prostu wyżarta już dziura. Nic z tego raczej nie będzie. Jeszcze to zostawiam na dzień. Czekam, aż ktokolwiek, kto mi wysłał to, kupiłem to na eBayu, odda mi pieniążki albo mi wyśle nową, nową, nowe nasionko. Już zamówiłem od innego pana na, na eBayu. No to, no nie wiem, co tu się, tu się wydarzyło. Czy to była moja wina? Raczej, raczej nie, no bo po prostu tylko przyszło, wrzuciłem i tak się zaczęło dziać. Także a, no, będę starał się o zwrot pieniędzy. No, no słuchajcie, no jak ktoś już sprzedaje takie, takie lilie w takich pączkach, to, to powinny przynajmniej być delikatnie wykiełkowane, tak jak większość roślinek kupuje przez eBaya, no to już są korzonki, jest wszystko, a to było bez żadnego listka, dość suche, e, także mogło być jakiś, jakiś proces e, z tym, że albo niedojrzałe nasionko, no nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, za mało na ten temat wiem. E, także zobaczymy, zobaczymy w przyszłości. Zamówiłem następną i sprawdzimy, co, co się stanie z następną. Dobra, dzięki za oglądnięcie. Wrzućcie tam jakiś komentarz, jak wy robicie, jak wy hodujecie te lilie, jak ten cały proces przebiega, czy wsadzacie w ziemię, czy jest po prostu leży sobie na dnie, czy to się, czy to jest, czy to jest normalne. No raczej nienormalne, żeby to tak pływało, no ale, ale ja się jeszcze nie znam. Może za jakieś parę miesięcy będę wiedział więcej na temat, na temat roślinek. Oby. No i co? No dobra, no czekam na komentarze i widzimy się w następnym. Dzięki, do zobaczenia.